Dzień dobry, <clears throat> witam serdecznie. Kolejne nasze spotkanie o charakterze lekcyjno-edukacyjnym. I zaczynamy dzisiaj rozmawiać o kolejnej epoce. I chciałbym, żebyśmy sobie tej epoce, czyli pozytywizmowi, wprowadzeniu do tej epoki poświęcili dwie, a w zasadzie 3 godziny lekcyjne. Dlaczego tak? Dlatego, że to jest epoka bardzo ważna. To jest epoka, która wprowadziła coś bardzo istotnego, coś bardzo ważnego do kultury i cywilizacji europejskiej. I była taką epoką z wielu względów przełomową i była epoką, której skutki odczuwamy do dzisiaj. W Polsce pozytywizm był krótki i on tak naprawdę w momencie, jak się fajnie rozpoczął, to w zasadzie już zaczął się kończyć. Natomiast zmiany, które przyniósł w Polsce, albo które powinien przynieść w Polsce, były zmianami niesłychanie istotnymi. I wydaje mi się, trochę w opozycji do tego, co mówiłem na naszej lekcji kończącej romantyzm, o ile romantyzmu w Polsce mamy aż za dużo, bo rzeczywiście ja będę się upierał przy tym, co mówiłem, że Polacy są nieuleczalnymi romantykami, o tyle wydaje mi się, że pozytywizm jest w Polsce wciąż jeszcze takim przedsięwzięciem do nadrobienia. Jest czymś do zrobienia, jest czymś do wykonania, jest takim dziedzictwem, które zostało rozgrzebane i z którego my dopiero musimy zacząć wyciągać jakieś wnioski. Więc to tak tytułem wstępu. I chciałbym, żebyś... A drugi powód, dla którego chciałbym, żebyśmy pozytywizmem aż tak obszernie się zajęli, jest taki, że że wokół pozytywizmu narosło trochę nieporozumień i <clears throat> z pozytywizmem, przede wszystkim z samą nazwą pozytywizm, jest pewien bardzo istotny, bardzo istotny problem i o tym problemie chciałbym, żebyśmy sobie dzisiaj porozmawiali. Dzisiaj, ale też na następnych lekcjach, na których będziemy sobie ten pozytywizm jakoś tam powiedzmy rozdmuchiwać, jakoś będziemy go kontynuować i będziemy się próbowali przyjrzeć bliżej. No dobrze. No to w takim razie zacznijmy od tego, dlaczego pozytywizm jest taki ważny. Pozytywizm jest bardzo ważny z dwóch fundamentalnych, zasadniczych powodów. Po pierwsze dlatego, i tutaj od razu chciałem bardzo wyraźnie powiedzieć, że mówię tutaj o pozytywizmie w sensie jednocześnie szerokim, to znaczy mówię o pozytywizmie jako o zjawisku w kulturze europejskiej, a z drugiej strony mówię o pozytywizmie bardzo wąsko, to znaczy mówię o pozytywizmie jako o nurcie światopoglądowym zasysającym kilka bardzo ważnych wątków filozoficznych. I chciałbym, żebyśmy tutaj mieli jasność i nie mówię dzisiaj o Polsce, dlatego że to, w jaki sposób pozytywizm wyglądał w Polsce, o tym sobie już opowiemy na osobnej lekcji. Raz dlatego, żeby rzeczywiście tych polskich pozytywistów jakoś tam uszanować, a po wtóre dlatego, że w Polsce będzie to wszystko wyglądało troszeczkę inaczej, a w zasadzie zupełnie inaczej, niż wyglądało to na zachodzie Europy. Kiedy mówimy o pozytywizmie, o takim, jakim chcę dzisiaj powiedzieć, czyli o pozytywizmie europejskim, to mówimy przede wszystkim, powiedzmy sobie kiedy, mówimy przede wszystkim o połowie XIX wieku. Pozytywizm jako taki rozwija się już w latach 30. wieku XIX, ten pozytywizm, o którym dzisiaj myślę. I o tym warto zapamiętać, bo proszę tutaj zwrócić uwagę, że na te lata 30. XIX wieku to w polskiej literaturze akurat przypada absolutny szczyt romantyzmu. Ten XIX wiek, lata 30., lata po powstaniu listopadowym, to są te największe osiągnięcia polskiego romantyzmu.
Więc tutaj już widzimy wyraźnie, że zaczyna nam się to czasowo rozjeżdżać. I rzeczywiście gdzieś ten pozytywizm zaczyna się już w pierwszej połowie XIX wieku, później się pięknie rozwija w połowie XIX wieku i w zasadzie jako nurt światopoglądowy trwa praktycznie do końca XIX wieku. Wtedy dopiero zostanie przeciwstawiony mu taki też bardzo szeroki nurt, który nazywamy przełomem antypozytywistycznym, który będzie zawierał bardzo różne, bardzo dziwne nazwiska filozoficzne. No i rzeczywiście wtedy gdzieś tam ten pozytywizm może nawet nie tyle, że przestanie istnieć, to zacznie się wykruszać, ale na pewno straci taką dominującą pozycję. Więc to myślę, że gdzieś tutaj warto sobie zapamiętać. Więc mówimy o pozytywizmie dzisiaj europejskim, mówimy o pozytywizmie jako o pewnym nurcie światopoglądowym i o pewnym nurcie filozoficznym. I taki pozytywizm rozgrywa się w kulturze europejskiej, podkreślam, już od pierwszej połowy XIX wieku i trwa w zasadzie do końca XIX wieku. Więc to jest jakby taka informacja porządkująca. I teraz na czym polega waga tego pozytywizmu? Po pierwsze na tym, że pozytywizm wyznaczył bardzo mocno główne takie ramy pojęciowe, zasadnicze kategorie, w których będzie się rozwijała nauka europejska w zasadzie do dzisiaj. Pozytywizmowi zawdzięczamy podział nauk taki, jaki dzisiaj obowiązuje, zarówno podział generalny, jak i podziały szczegółowe. Zawdzięczamy pozytywizmowi pewien sposób takiego filozoficznego myślenia o nauce. Zawdzięczamy mu bardzo szczególne uprzywilejowanie nauk doświadczalnych, nauk przyrodniczych, ale też oczywiście pożenionych gdzieś tam z naukami ścisłymi, z fizyką, z matematyką itd., itd., itd. Człowiek pozytywistyczny, człowiek wedle myślenia pozytywistycznego to będzie człowiek naukowy, czyli taki człowiek, którego definiuje się jako jednostkę, ale też jako istotę społeczną, istotę polityczną poprzez odwołanie do nauk przyrodniczych, do nauk ścisłych, czyli do tych tak zwanych twardych nauk. Pozytywizm będzie miał niejaki kłopot z naukami humanistycznymi, zwłaszcza z literaturoznawstwem. On będzie próbował rzeczywiście podciągnąć nauki humanistyczne gdzieś tam do takiej definicji naukowości, którą wypracowano na materiale nauk przyrodniczych i nauk ścisłych, i to zaowocuje taką bardzo dziwaczną teorią literatury Hippolyta Taine'a, który próbował rozpatrywać literaturę jako taki specyficzny typ, czy specyficzny przejaw naszego życia przyrodniczego. To już nie będziemy się wdawać w szczegóły, bo to jest przedsięwzięcie raczej dla studentów polonistyki zajmujących się teoriami literatury. No i nie bez powodu ten przełom antypozytywistyczny z końca XIX wieku, jednym z jego największych osiągnięć będzie wypracowanie nowego rozumienia nauk humanistycznych i humanistyki w ogóle. To, w jaki sposób my dzisiaj mówimy o humanistyce, o naukach humanistycznych, w związku z czym również o językoznawstwie, teorii literatury, historii literatury, krytyce literackiej itd., itd., wszystkim tym, co jest związane z literaturą, to zawdzięczamy przełomowi antypozytywistycznemu. Wtedy się wykształciła się taka definicja nauk humanistycznych, którą my dzisiaj, oczywiście po licznych przekształceniach, ale jednak z grubsza się posługujemy. Więc pierwsza rzecz, najważniejsza, jeżeli dzisiaj mamy coś takiego, że mamy takie przeświadczenie, że człowiek powinien zdobywać naukę w pewien określony sposób. Jeżeli uważamy, że czymś bardzo ważnym dla człowieka jest zdobywanie wiedzy, pogłębianie swojej wiedzy, jeżeli spędzamy włącznie studiami wyższymi i studiami doktoranckimi, no w zasadzie tak naprawdę do 30 roku życia siedzimy w szkołach i przyswajamy wiedzę. Jeżeli uważamy, że takim jednym z podstawowych kapitałów społecznych dzisiaj jest nauka, jest wiedza, jest informacja. Jeżeli my uważamy, że nauka taka prawdziwa, w takim sensie głębokim, to jest na przykład biologia, chemia, matematyka, fizyka, one wyznaczają taki ideał naukowości, to zawdzięczamy to pozytywizmowi. To z całą pewnością do dzisiaj gdzieś to tam bardzo mocno. Druga rzecz, która sprawia, że pozytywizm jest ważny, jest bardzo istotny, to jest to, że od czasów pozytywizmu w literaturze europejskiej zaczyna zdobywać dominację proza nad poezją. Do tej pory proszę zwrócić uwagę, mówiąc o literaturze w ujęciu historyczno-literackim, taki jaki obowiązuje w naszym programie nauczania, mówiliśmy przede wszystkim o poezji. Mówiliśmy o wielkich utworach poetyckich. No, romantyzm był takim absolutnym szczytem takiej wielkiej formy poetyckiej, przynajmniej w polskiej literaturze. Natomiast pozytywizm doprowadzi do takiej supremacji prozy, prozy bardzo określonego typu, bo to będzie przede wszystkim proza realistyczna. O tym będziemy sobie jeszcze osobno z całą pewnością mówić. Więc rzeczywiście to jest tak, że tutaj chyba to by było bardzo ważne. Do czasów romantyzmu, jakbyście poprosili jakiegoś namiętnego czytelnika literatury o to, żeby wam podał pierwszy synonim słowa literatura, to prawdopodobnie powiedziałby poezja. Po romantyzmie, czyli w czymś, co my nazywamy pozytywizmem w Polsce, tenże sam wykształcony, obyty i oczytany człowiek, jakby miał powiedzieć, co to jest literatura, to by powiedział, że jest to proza, że jest to wielka proza, przede wszystkim proza realistyczna. Więc to są te dwie główne zmiany, które wprowadził pozytywizm do kultury europejskiej. Skupmy się na tej pierwszej zmianie, czyli skupmy się na sprawach związanych z filozofią pozytywistyczną. O filozofii <clears throat> pozytywistycznej w zasadzie trudno mówić takim jako czymś takim spójnym. To spójna filozofia to jest na przykład kartezjanizm, spójna filozofia to jest tomizm, spójna filozofia to jest platonizm, to jest heglizm i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Spójna filozofia to jest na przykład, przechodząc poziom wyżej, no to jest na przykład racjonalizm. No i tutaj wpychamy Kartezjusza, wpychamy Spinozę, wpychamy Leibniza, też być może Pascala. Spójna filozofia to jest empiryzm, tak? No i tutaj no, pamiętamy, gdzieś tam mówiliśmy o tym przy okazji oświecenia i tam wpychamy sobie Hume'a, wpychamy sobie Locke'a. Spójna filozofia w pewnym sensie to jest idealizm, ogromny wór, do którego możemy śmiało wrzucić z jednej strony Hegla, z drugiej strony Platona, których no przecież oddziela morze czasu, no ale obaj są jakoś tam idealistami. Natomiast pozytywizm to jest taki zlepek. To jest taki zlepek różnych filozofii i różnych idei, które w pozytywizmie się rozwinęły i chciałbym, żebyśmy sobie o tych kilku takich podstawowych pojęciach filozoficznych czy kategoriach filozoficznych porozmawiali, żeby stworzyć taki w miarę spójny, aczkolwiek zupełnie sztuczny obraz światopoglądu pozytywistycznego. Już nawet nie mówię filozofii pozytywnej czy filozofii pozytywistycznej, ale światopoglądu pozytywistycznego. No dobra. Zacznijmy od zupełnie podstawowej rzeczy. Po pierwsze, scjentyzm. Po pierwsze, scjentyzm. Scjentyzm jest takim nurtem filozoficznym, czy taką ideą filozoficzną, która pojawiła się w pismach faceta, który nazywał się Auguste Comte. Był Francuzem. Pozwólcie, że nie będę się wygłupiał i nie będę literował jego nazwiska. Tak samo będzie w przypadku pozostałych filozofów, o których będziemy tutaj rozmawiać. I tenże Comte, filozof francuski, jest no, takim wielkim ojcem, założycielem filozofii pozytywnej. Co zawdzięczamy Comte'owi? No, zawdzięczamy mu przede wszystkim, zanim powiem troszkę więcej o tym scjentyzmie, chociaż w zasadzie już o nim powiedziałem, nie nazywając go w ten sposób. Co zawdzięczamy Comte'owi? Po pierwsze, zawdzięczamy mu samo określenie pozytywizmu. Co to znaczy pozytywizm? Pozytywizm bierze się od słowa pozytywny. Co to znaczy pozytywny? To nie znaczy fajny. Pozytywizm w sensie pozytywny, dlatego możemy wymiennie mówić filozofia pozytywistyczna i filozofia pozytywna. Pozytywizm, czyli to, co pozytywne, oznacza coś, co jest oparte na faktach. Pewne, niepowątpiewalne, stuprocentowo dowiedne itd., itd., itd. No, by sięgnąć po makabryczny zupełnie przykład z otaczającego nas świata, jak wiemy, takim tematem, który bardzo mocno rozpala dzisiaj Polaków, jest to, ile w Polsce robi się testów na koronawirusa. I jak słyszymy o tych testach, że ktoś miał wynik pozytywny, no to nie, ale fajnie, tak, mam koronawirusa, tak, czy tam COVID-19. Nie. Oznacza to, że mam, jest na pewno ten patogen gdzieś tam we mnie. W tym sensie mówimy o filozofii pozytywnej. Powtórę, zawdzięczamy Comte'owi właśnie scjentyzm, czyli przekonanie, że człowiek definiuje się jako jednostka, ale też jako istota wspólnotowa poprzez naukę. W słowie scjentyzm mamy źródłosłów scientia łaciński, czyli po prostu nauka. Tak? I to jest to wszystko, co mówiłem. Człowiek tamtego czasu uważał, że powinien zdobywać wiedzę, powinien się uczyć, powinien przymnażać tej wiedzy. To nie jest to samo, co oświeceniowy rozum, bo rozum to jest taki czysty, tak? On rozsądza prawda, fałsz. Tu chodzi o taką wiedzę zdobywaną kumulatywną i tak dalej, i tak dalej. Po trzecie wreszcie, zawdzięczamy Comte'owi pierwszą pogłębioną refleksję nad człowiekiem jako nad istotą społeczną. Dlatego, że Comte wymyślił, że człowieka jako wspólnotę można badać przy użyciu narzędzi naukowych. Trochę tak jak badamy świat przyrody, tak jak badamy na przykład mrowisko, termitierę, ul, nie wiem, stado żubrów w Puszczy Białowieskiej. Dokładnie tak samo możemy badać wspólnoty ludzkie jako wspólnoty społeczne. I to będzie bardzo ważne na przykład w Polsce, kiedy polscy pozytywiści będą raczej starali się mówić o społeczeństwie, a nie o narodzie. Będzie chodziło o zupełnie inną wspólnotę, połączoną zupełnie innymi funkcjami, tak? Takimi, które da się zbadać, których da się dowieść i tak dalej, i tak dalej. Więc to mamy Augusta Comte'a, scjentyzm, tak? Myślenie o człowieku jako o istocie społecznej. Ewolucjonizm. On się pojawia głównie u Anglików. On się pojawia u Herberta Spencera, on się pojawia u Charlesa Darwina, on się pojawia u Henry'ego Thomasa Buckla. U każdego z nich w trochę innym miejscu on się pojawia. U jednego on się pojawia w badaniach nad przyrodą, u innego się pojawia w badaniach nad społeczeństwem, u Buckla w badaniach nad historią i tak dalej, i tak dalej. Ale za każdym razem ewolucjonizm oznacza, że społeczeństwo, świat przyrody i ludzka historia nie rozwija się dlatego, że mamy jakiś tam jakiegoś ducha heglowskiego, tylko rozwija się w sposób naturalny. No to wszyscy wiemy, tak? Darwinizm, nie? Teoria ewolucji Darwina, to mniej więcej znamy, tak? Dobór naturalny, podyktowany tym, żeby silniejsi mogli ocaleć, słabsi muszą wyginąć i tak dalej, i tak dalej. Nie oceniam tutaj teorii Darwina. Dzisiaj wiemy, że ona w całości, podkreślam, ona zasadniczo jest słuszna. Przeczenie jej jest absurdem, natomiast w szczegółach ona jest nie do utrzymania, to żebyśmy mieli jasność. I to nie jest nie do utrzymania z powodów czysto naukowych. Natomiast no wyobraźmy sobie to, co mniej więcej wiemy o Darwinie, spróbujmy to sobie przełożyć na grunt historii, spróbujmy sobie przełożyć na grunt filozofii społecznej i będziemy mieć dokładnie to, o co chodziło pozytywistom, kiedy mówili o ewolucjonizmie. Po trzecie, utylitaryzm. Utylitaryzm jest takim pojęciem, które zawdzięczamy angielskiemu filozofowi. Facet nazywał się John Stuart Mill. I tenże John Stuart Mill zaproponował, on bardzo wiele różnych rzeczy zaproponował. To był jeden z pierwszych, powiedzielibyśmy, feministów. Domagał się bardzo mocno takiej daleko posuniętej emancypacji kobiet. Jest jednym z wielkich klasyków myśli liberalnej. Tak? To jest na pewno coś bardzo ważnego u tego człowieka. On opracował, czy dał takie filozoficzne podstawy takiemu modelowemu myśleniu naukowemu, które jest myśleniem indukcyjnym, nie dedukcyjnym, tylko indukcyjnym. Ale to już jakby są osobne historie. Natomiast tutaj najważniejsze w przypadku Milla, to o czym mówię, jest pojęcie utylitaryzmu. Co to znaczy? To znaczy, że to jest rodzaj etyki. Etyki społecznej oczywiście, bo dla pozytywistów człowiek jest istotą społeczną. Utylitaryzm oznacza, że człowiek jest dobry o tyle, o ile jest pożyteczny. Po prostu, o ile się do czegoś przydaje. Jak się nie przydaje, to znaczy, że jest niepożyteczny. No i z tego punktu widzenia, no wyobraźmy sobie na przykład lalkę Bolesława Prusa i arystokrację. Jeżeli już tam gdzieś przeczytaliście lalkę, bądź też czytacie lalkę, no to wiecie, jaki jest tam obraz arystokracji. No dlaczego ta arystokracja jest taka niefajna w lalce? Dlatego, że ona jest nieużyteczna, po prostu, najzwyczajniej w świecie. Ona jest pasożytnicza, więc to jest tutaj na pewno bardzo, bardzo istotne. Utylitaryzm. Scjentyzm, ewolucjonizm, utylitaryzm. Po czwarte, organicyzm. Najwięcej tego organicyzmu mamy gdzieś tam u Spencera, a organicyzm oznacza, że człowiek i społeczeństwo działa jak organizm. To znaczy, każda część tego społeczeństwa musi być na swoim miejscu i spełnia pewne określone funkcje przez analogię do żywego organizmu. I w związku z tym ktoś, kto jest nieużyteczny, no to jest ktoś, kto po prostu nie spełnia swojej funkcji w tym organizmie społecznym. Tak? Miejsce człowieka w społeczeństwie definiuje się przez funkcje, jakie pełni dla tego społeczeństwa, a społeczeństwo w całości jest organizmem. Żeby dobrze funkcjonować, no to musi gdzieś tam rzeczywiście pewne określone gdzieś tam miejsce zajmować. Dlatego też pozytywiści tak strasznie kochali nauki przyrodnicze, bo dla nich one były modelem mówienia w zasadzie o wszystkim ze społeczeństwem ludzkim włącznie. Tak? Organizm jednostkowy, organizm zbiorowy, wszystko gdzieś tam przez przyrodoznawstwo może się wyjaśnić.
No i wreszcie ostatnia rzecz, o której mało się mówi, ale trzeba sobie o niej bardzo jasno powiedzieć. Pozytywizm był epoką bardzo mocno materialistyczną. Co to znaczy materialistyczną? To nie znaczy, że lubili dobra materialne. My bardzo często używamy w taki błędny sposób określenia materializm, a tymczasem w filozoficznym tego słowa znaczeniu materializm oznacza, że otaczająca nas rzeczywistość składa się z materii. Nie ma charakteru duchowego, tylko ma charakter materialny, fizyczny, a w związku z tym pozytywistyczny, czyli taki, którego można dowieść w drodze doświadczenia. No i tu oczywiście z tym się wiąże z konieczności nawet nie tyle ateizm, co bardziej w przypadku pozytywizmu można było powiedzieć, że agnostycyzm. Czyli takie przeświadczenie, że Bogiem się nie zajmujemy, rzeczywistością duchową się nie zajmujemy, dlatego że to jest coś, co wykracza poza granice nauki, a my jako ludzie zajmujemy się tym, co jest naukowe. No i to chyba wszystko z takich głównych rzeczy, o których sobie tutaj trzeba by było powiedzieć. Na następnej lekcji przyjrzymy się bliżej polskiemu pozytywizmowi i spróbujemy tam parę takich ważnych rzeczy uchwycić. Wtedy też dopowiem jakieś takie drobiażdżki, czy uściślę takie drobiażdżki, których nie zdążyłem powiedzieć dzisiaj. Dziękuję bardzo.